I dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Mamy nowe zadania, nowe karty medali do wykonania. Pierwsza, którą się zajmiemy, to oczywiście Kakashi. Ten oto gość znajduje się na mapie dokładnie w tym miejscu i lecimy sobie do niego właśnie teraz po pierwsze zadanie, które akurat w tym materiale sobie wykonamy. Zatem lądujemy. Przy okazji, z tego co wiem, to właśnie u tego gościa możemy kupić sobie mityka, co też za chwileczkę prawdopodobnie zrobimy, aby to przetestować. Tak swoją drogą to osobny materiał o tym będzie na kanale już niebawem. Przetestujemy sobie tego mityka tak dosyć konkretnie. Zobaczcie, tutaj mnóstwo ludzi ląduje. Zanim my wylądujemy, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja pod filmem, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału. No i oczywiście, jeżeli zamierzacie kupić skinka w sklepie Fortnite, to wpiszcie koniecznie kod kompulsator, za co serdeczne dzięki. Ja tutaj odlecę na chwilę, na momencik. Niech oni się tam wybiją. Ja sobie za chwilę do tego gościa podskoczę. Tutaj po prostu na razie się za dużo dzieje. No i widzę, że oni się tu już powybijali. O, proszę bardzo, jest postać. Bierzemy od razu zadanie, bo widzę, że ktoś tu biegnie. A więc może być za chwilę fight. Pomożemy go wyeliminować. Dzięki, dzięki. Trzymaj się, cześć. Niepotrzebnie się tutaj, rozumiesz, próbowałeś brzydko zachowywać. Kakashi, siema. Jeszcze raz sobie klikniemy i zobaczcie, mamy tutaj kunai z papierową bombą. Weźmiemy sobie 150 golda i mamy 3 strzały do wykorzystania. Ok, przetestujemy je, ale najpierw zobaczmy jednak mimo wszystko, jakie mamy to pierwsze zadanie. Pierwsze zadanie tej nowej postaci: zrób zwiad w miejscu katastrofy UFO. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to lecimy do tego najbliższego oczywiście zrobić zwiad i takie jest pierwsze zadanie, za które dostaniemy całkiem sporą ilość expa. Lecimy i za chwileczkę się to okaże. Tak się okazuje, że mamy granatnik uderzeniowy, także dostaniemy się tam całkiem szybko. Wróciły rekiny z tego co widzę tutaj po ikonce także i proszę bardzo, podchodzimy w to miejsce. Pokażę raz jeszcze na mapie, to jest dokładnie tutaj. I oczywiście R. Muzyczka gra. Okej, tam jest jakiś drugi punkt, dobra. Musimy się tam udać, okej. Rekin mnie będzie atakował, tak, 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 tak. Nie, nie rób tego. Draniu. O, chodź, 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 chodź. Proszę bardzo, jest pierwszy punkt. Okej, tych punktów jest kilka. Lecimy do następnego. Okej, okej, tutaj jest... Aha, do góry, dobra. Szybko, szybko, bo czas leci. To jest zadanie na czas, tak więc szybko musimy je wykonać. Dobra, wskakujemy tutaj. No wypadłem, jak to możliwe? Boże drogi. Drugą, drugą, dawaj. Okej.
Kolejny element jest tutaj, dobra. Tak więc lecimy sobie tym tunelem. I uciekamy od gościa, żeby sobie nie myślał. Gdzie jest następny element? Gdzie jest następny element? Tutaj jest następny. Ach, ich jest całkiem sporo. Okej. Dobra. Tam są kolejne. Okej. Dobra, mamy następny. I już czas się kończy. Kurczę. Obym zdążył, obym zdążył. Okej, to nie wszystko. Nie wszystko. Nie ma to jak marnować macy. No i co, i co, i co? Nie udało się. Nie udało się wykonać tego zadania. I słuchajcie, kolejna próba. Idziemy tutaj raz jeszcze, żeby wykonać to zadanie. Uwaga, uwaga, podchodzimy, ereczka. No i zaczynamy, zaczynamy. Pierwszy punkt jest dokładnie tam, a więc szybko do wody. O Jezus, tak niefortunny upadek. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zaatakuje, bo będę musiał to po raz kolejny zaczynać. Proponuję, byście zebrali sobie sporą ilość maców, bo one są jednak tutaj potrzebne, żeby to wykonać. Dobra, teraz idziemy tak do góry, tutaj szybko sobie wskoczymy do góry i rzucimy się w ten wir. Jest jakiś typ, więc pewnie będzie problemowo. Na szczęście się udało uciec. Uciekamy, uciekamy, gościu, nie łap mnie, bo to bez sensu. Próbuję wykonać zadanie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Ok, tutaj mamy kolejne dwa strzały. Ja myślę, że najpierw zatrzymamy się przy tym. Ok, dobra, elegancko. I tam mamy kolejny. Jeżeli mnie ten gościu nie zaatakuje, oczywiście, to mam nadzieję, że tym razem się to zadanie uda wykonać. Dobra, wracamy do wiru. I teraz podlecimy sobie tam dalej, bo tutaj są kolejne elementy do układanki naszej. A i to było niepotrzebne. Lądujemy tu na dole szybciutko, szybciutko, bo czas nam się kończy. Praktycznie połowa za nami. Okej. Jeszcze tu mamy raz, dwa i do góry trzeci jest. Do góry jest trzeci na bank. Szybciutko bierzemy to. Teraz wbijamy się tutaj do góry. Okej. I jeszcze jeden, jeszcze jeden był tam do góry. Dobra, szybko tam lecimy. Tak jak mówiłem, macy się strasznie przydają, inaczej może być problem z wykonaniem tego zadania. Moi drodzy.
Jezus, co ja robię? Co ja robię? Dobra, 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 dobra. I jeszcze sekunda, jeszcze sekunda. Mam nadzieję, że się uda. Uwaga. No i jest. W taki oto sposób trzeba to zadanie wykonać. 30 tysięcy punktów standardowo do zdobycia. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia w kolejnej misji tej postaci. Dajcie znać, którą miejscówkę wybraliście i jak szybko, czy za pierwszym <laughs> razem przede wszystkim udało wam się to wykonać. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!